Cześć, witam w Gry Fabularne TV. Ja jestem Kaki, a to jest trzecia część APK, jakiego nagrywam z Robotiki. Gramy w Robotikę, było już kilka scenariuszy, obecnie mamy krótką przerwę, ale wkrótce będziemy wracać do Robotiki. Ja przynajmniej mam czas na to, aby nadrobić zaległości, opowiedzieć Wam o tym, co się działo. Do tej pory opowiedziałem o dwóch postaciach, o Hardkorze oraz o Zero, którzy bardzo pomogli mi zbudować fabułę. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze czas, aby opowiedzieć Wam o tej fabule. Dzisiaj zrobimy kilka rzeczy. Przede wszystkim zorganizujemy konkurs. Tak, po raz pierwszy organizuję taki poważny konkurs u mnie na blogu z poważną nagrodą, do wygrania będzie książka. Ale o konkursie opowiem na samym końcu. Jeśli nie zdążę opowiedzieć w tym filmiku, to na pewno opowiem w następnym, tak więc czekajcie i oglądajcie. Natomiast opowiem również o dwóch rzeczach. Otóż o tym, jak mi się udało połączyć drużynę, ponieważ integrator drużyny w Robotice nie jest dobry. <laughs> Natomiast drugą rzeczą, o której będę mówił właściwie teraz to już trzecią rzeczą będzie sandboxowość oraz to, ile mi udało się zrozumieć tej sandboxowości oraz jak udało mi się ją wykorzystać podczas budowania tego scenariusza. Tak więc dobra, zaczynamy po kolei. Nie będę opowiadał o kolejnych postaciach, bo jest tam i mutant, który zabił swoją rodzinę, ale tak naprawdę jej nie zabił w szale. Jest tam Nikita, która jest klonem, detektywem, który poszukuje, jest na tropie znikających klonów. No i też są inne postacie, jak na przykład Cabra, który wygląda identycznie jak alien z Obcego, a jest robotem. Tak więc jest wiele fajnych postaci, ale po prostu chciałem jak najszybciej wejść w tą fabułę, a Hardcore i Zero jak na razie nadawali rytm, jeśli chodzi o budowę scenariusza. Tak więc pierwszy etap to połączenie drużyny. Ja zrezygnowałem z generatora drużyny, który znajduje się w podręczniku. Postanowiłem zastosować pewien fabularny trik. Otóż całą kampanię, pierwszą sesję, pierwsza scena, od której zaczęliśmy, to były masy ołowiu wypruwane z dwóch minigunów zawieszonych przy robocie, który jechał przez ruiny i ostrzeliwał pozycję graczy. Fragmenty pocisków oraz zdartego tynku opadały ze ściany na ich zbroje, na ich hełmy, czaszki, czy co oni tam akurat mieli. Większość była robotami i androidami.
Po tym krótkim opisie, jak oni są w okopach i są ostrzeliwani, nie wiedzą, co się dzieje, gracze dopiero co zaczęli grać. Opisałem im pokrótce, w jaki to sposób od tygodnia utrzymują tą pozycję. Na początku było ich 30, obecnie zostało ich 5, dokładnie tylu, ilu miałem graczy. Reszta nie przeżyła, była zbyt lekkomyślna, próbowała różnych akcji, próbowała różnych technik, szarżowania, jakichś sprytnych manewrów, oni wszyscy poginęli. Oczywiście bronią się przed maszynami Destro, głównym złym <laughs> robotiki, jak na razie. No i właśnie to był mój pomysł na scalenie drużyny. No, wyszło trochę różnie wyszło. Drużyna się scaliła. Faktycznie 7 dni w okopach, którego nie rozgrywaliśmy. My po prostu zaczęliśmy grać po tych 7 dniach. Bazowałem tu po prostu na tym, że mam profesjonalnych graczy, którzy po prostu potrafią wcielić się w taką postać, która razem z innymi postaciami przez 7 dni walczyła ramię w ramię. A walczyła w ramię w ramię, bo ci, co nie walczyli ramię w ramię, umarli. Po prostu zginęli. Właściwie nie umarli, roboty nie wiem, czy umierają, bo zostają dezaktywowane, wyłączone. Tak, zostali wyłączeni. Tak więc musieli działać drużynowo, żeby przetrwać te 7 dni, żeby zacząć kampanię. No i moi gracze faktycznie przyjęli to do wiadomości, faktycznie zaczęli tworzyć drużynę. Później miałem problem, żeby włączyć w to Zero, ponieważ on trochę później zaczynał grę, ale trik jako taki zadziałał. Tak więc było dość, dość fajnie. Później co się działo? Otóż oni bronili pewnego budynku, w którym był magazyn. Każdy z nich dostał informację o tym, w różny sposób trafili po prostu do tego magazynu. Ktoś przeczytał informację, ktoś dostał zadanie, ktoś inny po prostu przez przypadek szwendał się tutaj i zauważył jakieś strzały. Magazyn jest korporacji Syntatech, w którym według tych informacji, które otrzymali, kończy się bateria, jeśli chodzi o systemy zabezpieczeń. No i po prostu bateria się kończy, oni się zjawiają, no i otwierają się drzwi do wielkiego skarbu. No i zaskoczyło ich tutaj robot. Tych wszystkich wydarzeń nie rozgrywaliśmy, one się działy przed sesją. Także my zaczęliśmy od ostrej akcji, gdzie gracze zadają ostateczny cios robotom Destro. Było bardzo fajnie, bardzo dynamiczna, super sesja, na której przetestowaliśmy i nauczyliśmy się mechaniki. Lubię robić pierwszą sesję taką, która jest nastawiona na testowanie mechaniki, a to oznacza, że najprawdopodobniej jest tam dużo, dużo walki. Dzięki temu nie pojawiają się konflikty od samego początku osobowości między graczami, bo każdy jest nastawiony na to, żeby przetrwać, a z drugiej strony uczymy się mechaniki, która później w następnych scenariuszach wspiera już bardziej rozbudowaną fabułę, na którą tak naprawdę mi najbardziej zależy. Ok, kiedy oni odzyskali ten budynek, okazało się, że jest osada mutantów w tej okolicy. Ci mutanci chcą się przyłączyć do tych ludzi, oni zresztą zaaranżowali trochę tą walkę i bitwę, pomogli tym ludziom, a oni im, i oni chcą zawrzeć deala. Deal miał polegać na tym, miał być fabularnym odzwierciedleniem tego, że gracze na samym początku tworzą swoją siedzibę, wydając na nią punkty. Fabularnie to nie wyszło, ponieważ gracze zrezygnowali z tej siedziby i zrezygnowali z tych punktów, ale no cóż, ich wybór. Mogli to zrobić i to zrobili. Od tamtego czasu to był początek sesji i tu faktycznie ja to wszystko zaplanowałem i to był mój plan w głowie, który sobie ułożyłem. Natomiast dalszych losów tej grupy osób, która walczyła ramię w ramię przez cały tydzień, nie układałem i nie wymyślałem. Przychodziłem na sesję, mając po prostu w umyśle rozpisany cały sektor. Jeśli nie widzieliście jeszcze moich prac, stronki z sektorem, to możecie kliknąć tutaj. Prawdopodobnie uda mi się tutaj taki guziczek umieścić, tak możecie sobie na niego kliknąć i obejrzeć, jak wygląda ten sektor. No i tam też zauważycie, że mapę podzieliłem na heksy i w tych heksach niektóre są aktywne, można na nie kliknąć, zobaczyć, co tam jest w tym heksie. I to jest właśnie ten element, przechodzę do drugiego tematu, sandboxowy. Już widzę, że czasu jest mało, tak więc konkurs będzie w następnym filmiku. Sandboxowy, który polega na tym, że gracze wchodzą do jakiegoś obszaru i mówią mi, że oni chcą iść do tego obszaru, bo tam jest coś ciekawego. I w tym momencie ja robię trzy rzeczy. Po pierwsze, mam laptopa na sesji, tak więc mogę sobie tam zajrzeć. Zresztą ja tą mapę widziałem wzdłuż i wszerz, tak więc ja już mam mniej więcej zapisane i zaplanowane, co gdzie jest. Patrzę na Google Maps, co tam się znajduje. Akurat wybrałem dość industrialne miasto, tak więc zwykle znajduję tam jakieś fabryki, jakieś firmy, one zwykle mają bardzo fajne nazwy i sugerując się tymi nazwami mówię graczom, co jest, wiem, co będzie w tym sektorze, jak gracze tam chodzą. Kolejna rzecz, jaką robię, to losuję z tabeli zdarzeń różne rzeczy, które tam są. Link do tej tabeli zdarzeń znajdziecie tu, pod tym guziczkiem, który tutaj umieszczę. Super są te guziczki. Mam nadzieję, że mi wyjdzie ich zrobienie. Jak na razie mam tam 30 i kulam kostką 30-ścienną, tak? Kupiłem sobie kostkę 30-ścienną. Z tego co wiem, można ją dostać w dobrych sklepach z planszówkami i RPG-ami.
To jest druga rzecz, którą robię, czyli tabela zdarzeń, a trzecia to są deklaracje graczy. Za każdym razem jak wchodzimy, no to każę graczom kulać na jakąś cechę, w zależności od tego, kto w czym jest dobry. Na przykład ktoś może kulnąć sobie na robotykę i zadeklarować coś robotycznego. Ale zanim powiem, to chyba bym musiał wytłumaczyć, co to są deklaracje. Otóż deklarki, jak to się już przyjęło je nazywać, to są pomysły gracza na to, co może się znajdować w takim obszarze. I gracze mają naprawdę super pomysły, które i mnie zaskakują i powodują, że dla mnie również ta sesja jest naprawdę fascynująca i pełna wrażeń. Gracze może zadeklarować zielony dym wydobywający się z kanalizacji. Albo może zadeklarować gang. Po prostu słowo gang. Jeśli uda mu się test, to może zadeklarować kilka rzeczy. Zwykle gracz może zadeklarować rzeczy dobre dla siebie i złe dla siebie. Generalnie gracz deklaruje rzeczy, które chce, żeby się działy na sesji. Dzięki temu gracz gra w grę, która mu się naprawdę podoba. Może zadeklarować, w tym sektorze jest mój znajomy. No i wtedy fabularnie ja uzupełnią, kto to jest ten znajomy. Ważne, żeby deklarka była krótka i rzeczowa i ciekawa i pasująca do świata i zgodna z konwencją. No i to są chyba właściwie wszystkie warunki, jakie są spełnione. Z tych trzech elementów, czyli mapa, tabela zdarzeń oraz deklaracje graczy, ja buduję fabułę i ja buduję to, co tam się dzieje. Otóż oczywiście na to również przekładają się historia postaci, ich osobowość, którą myślę, że w dwóch poprzednich filmikach udowodniłem, że jest bardzo bogata i szalenie ciekawa. Ten gang, który zadeklarował jakiś inny gracz, może się okazać, że zna doskonale Hardcora, widział wszystkie jego filmy i są jego ogromnym fanem i zamiast walki z tym gangiem będzie się działo coś zupełnie innego. Jak to dokładnie w praktyce się udało, opowiem w następnym filmiku i w następnym filmiku też ogłoszę konkurs, tak więc czekajcie na ten filmik.